Cześć. Niedawno wyszła nowa wersja gry Hytale, dlatego też zdecydowałem zaktualizować serwer. Dodałem też parę pluginów, o których zaraz powiem. Pierwszym z takich rzeczy, które dodałem, to jest tutaj pasek głodu, bo domyślnie nie ma tego w grze. Pomyślałem, że w sumie jest fajna rzecz, której tutaj brakowało. A troszeczkę tutaj też zmieniłem uruchamianie. Teraz jest ten start bat, a reszta jest w pliku folder o nazwie serwer. W sensie w folderze o nazwie serwer. Ogólnie też z tego, co zauważyłem, zmienili sposób aktualizacji serwerów, więc nie będziecie musieli pobierać nowej wersji paczki serwerowej. W sensie na początku wiadomo, te mody, które są w serwerze, one będą aktualizowane bardzo często, więc pewnie nowe pliki serwerowe się przydadzą, ale ogólnie da się, z tego co widziałem, zaktualizować serwer teraz z poziomu konsoli. A to za chwilę jeszcze pokażę. Wracając, jeżeli chodzi o pluginy, to usunąłem tutaj jeden plugin na wiadomości o śmierci, bo chyba te informacje gdzieś tam można uzyskać, z tego co kojarzę, więc to na ten moment nie jest potrzebne. No, dodałem właśnie ten mod z głodem. No i zaktualizowałem tutaj te pluginy, które dało się zaktualizować. Jeżeli chodzi o aktualizację, to jest coś takiego jak update, taka komenda. I jak widzicie, mamy tutaj update. Możemy sobie sprawdzić, czy jest jakaś nowa wersja plików serwerowych, w sensie nowa wersja Hytale'a. Możemy sobie po prostu pobrać nową wersję. Możemy sobie też później tą wersję apply jest, nie? Czyli jakby jeżeli pobierzemy tą wersję, to później prawdopodobnie trzeba ją też wdrożyć, więc jest update apply. Jeszcze raz update apply. Także jeżeli, o, także najpierw update download, a później update apply i wtedy powinien się serwer zaktualizować. Nie testowałem tego, ale jakby tutaj informuję Was, że coś takiego tutaj jest, więc warto sprawdzić, na własną rękę przetestować. Bo to jest dopiero od tej wersji serwera, z tego co zauważyłem. No i jeszcze jedna rzecz. Otóż stworzyłem sobie pierwszy taki plugin testowy na Random Spawn. Nie jest on w paczce, ale można sobie go gdzieś tam wykorzystać. Nazywa się on Random Spawn.
No i tam ma trzy opcje tak naprawdę, że za każdym wejściem na serwer można randomowo teleportować gracza, albo za pierwszym razem. Można go też teleportować jak zginie i jakby będzie chciał się respawnować, tak, pojawić na nowo na nowym świecie, no to wtedy można go przeteleportować losowo. No i można ustalić jakieś obszary, gdzie ma być teleportowane. No, tu mamy jakieś X i Z. I w danym jakby na głównym świecie można go gdzieś tutaj umieścić. Tak, taki prosty plugin, żeby przeczyć szlaki i zobaczyć, jak to wygląda od środka API serwera. Pewnie może jeszcze wrzucę jakiegoś Survival Games, czy tam Hunger Games na podstawie tego, co było w Minecrafcie. Ale to zobaczę, jak mi się uda, bo tutaj ciężko jest z dokumentacją. Ale tak sobie może potestuję. Także no, to byłoby wszystko. Jeszcze tutaj mamy te LagPerms, które chciałem pokazać wcześniej. W tym LagPerms to dodałem kolorowanie rangi. Teraz mamy tutaj rangę pokolorowaną, lekko tutaj dałem spację, więc to troszeczkę lepiej wygląda teraz w tej wersji. Jeżeli chcemy edytować, no to LP Editor i tutaj mamy właśnie ten edytor pokazany wizualnie. Mam tutaj dwie grupy. Tutaj jest konfiguracja tego prefiksu na czacie. Tu mamy też uprawnienia, jakie są aktualnie dla grupy admin. Zakładam, że wraz z nowszymi wersjami paczki to tutaj będzie się to wszystko powiększało. Mam nadzieję, jeżeli będzie taka potrzeba. No i tu później się robi save, apply i to tam się synchronizuje z serwerem. No, to tyle, co chciałem powiedzieć. Dzięki za uwagę i zapraszam do testowania. Cześć.